Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
To był genialny pomysł, że wczoraj kongres zaczął się od medytacji, od 15 minut wejścia w głąb siebie. Modlitwy bardzo prostej, bo składającej się z milczenia, z uważności, z krótkiego słowa, a jednocześnie modlitwa najtrudniejsza, bo modlitwa, która oznacza zejście w głąb samego siebie. Modlitwa, która oznacza spotkanie z Bogiem, ale wpierw spotkanie ze sobą w całej swojej biedzie, zejście w milczenie, żeby tam spotkać siebie, spotkać wszystko, co jak rzeka przepływa przez nas, żeby spotkać się z tym wszystkim, co nas rozbija, z tym wszystkim, co w nas nie jest zharmonizowane, żeby spotkać się z tym wszystkim, co w nas, można powiedzieć, jeszcze nie jest na swoim miejscu. Spotkać się ze swoimi pragnieniami, potrzebami, marzeniami, wspomnieniami, z lękiem, z grzechem, z tym wszystkim. Często jak wchodzimy w milczenie, to najpierw jest hałas, nie ten z zewnątrz. Ten hałas z zewnątrz świata jest mniej niebezpieczny niż spotkanie się z tym hałasem, który jest wewnątrz nas. I dlatego tak bardzo często się go boimy. Słyszymy dzisiaj Ewangelię właśnie o modlitwie. Spotykamy faryzeusza i celnika. Faryzeusz, który mówi o sobie, który myśli o sobie, że jest sprawiedliwy. Że jest sprawiedliwy. To jest bardzo ważne, ta kategoria sprawiedliwości, wiemy, że w Starym Testamencie, żeby Być tym, który zna księgę przykazań i prawa, ten, który zna, staje się cadykiem, czyli sprawiedliwym. Tak? Tym, który zna prawo, ale zna je sercem, dla którego to prawo, ta księga przemawia przez właśnie całą tą głębię spotkania ze samym sobą, gdzie ta Tora, prawo w którymś momencie spotyka się z tą moją pustką, do której prowadzi mnie medytacja, która prowadzi mnie do takiego stwierdzenia, że mnie nie ma tak naprawdę, że nie jestem ze sobą. Ale spotykam tam księgę prawa, która mówi: jesteś przy sobie i jesteś ze sobą, bo jesteś kochany. Niestety celnik jakby jest zamknięty na to, dlatego że dyskutuje ze sobą. Dokładne <clears throat> tłumaczenie tej Ewangelii mówi o tym, że faryzeusz tak naprawdę jest zwrócony ku sobie. Prosechueto, pros hauton tauta, czyli zwrócony na siebie. I oczywiście w modlitwie trzeba się zwrócić do siebie, ale to zwrócenie faryzeusza jest bardzo pozorne, bo on jest zwrócony w takiej pysze do siebie, ale nie jest ze sobą. Zobaczmy, że on ani nie rozmawia z Panem Bogiem, ani nie rozmawia ze samym sobą też, to znaczy nie spotyka się ze sobą. On mówi o innych i modli się w taki sposób, który nie może być modlitwą, dlatego że modlitwa oznacza otwarcie. Jeżeli modlę się do Boga, to Bóg jest horyzontem, który mnie otwiera, który mi otwiera świat, który mi otwiera tego innego. A tymczasem faryzeusz zamyka, wyklucza. Dobrze, że nie jestem jak tamci, czyli tamci, którzy są poza mną, z którymi nie chcę mieć nic wspólnego, których wykluczam, których nie akceptuję, którymi gardzę. I cała bieda celnika jest na tym, że on dokonuje jakiegoś modlitewnego aktu, jakiejś formy zewnętrznej modlitwy, ale nie modli się, ani nie modli się do Boga, ani też nie spotyka się ze sobą, bo modlitwa jest relacją. Tutaj nie ma żadnej relacji, bo trudno wchodzić w relację z naszymi myślami o kimś tam, kogo tutaj nie ma. Zobaczmy, że w modlitwie faryzeusza nie ma ani Boga, ani samego faryzeusza. Nie ma człowieka. I mamy celnika, który nie jest godzien jakby patrzeć w stronę Boga, który jakby nie czuje się godny, żeby się otworzyć na ten horyzont. I mówi: miej litość dla mnie samego.
Bardzo ważna fraza, którą bardzo często używają ojcowie pustyni, święty Izaak Syryjczyk w VI wieku. Poznać siebie znaczy więcej niż wskrzeszać umarłych. To znaczy można bardzo wielkie rzeczy robić w imię Pana Boga, ale jeśli człowiek nie ma kontaktu ze sobą, to jest stracony, to jest w ogromnej biedzie. I myślę, że właśnie to, że wczoraj też zaczęliśmy medytacją, to jakby też nam pokazało właściwy kierunek. To znaczy, że jeśli chcemy też reformować siebie, Kościół, to najważniejsze jest to zreformowanie, które polega na nieustannym reformowaniu siebie, czyli dotarcia do siebie, do samego siebie. <clears throat> Żeby być w tym procesie, tak, bo nawrócenie, reforma to jest nieustanny proces. Wejście w ten proces spotkania z samym sobą. Celnik jest przed Bogiem tak, jak siebie widzi w całej pokorze, widzi swój grzech. Nieprzypadkowo Jezus po raz kolejny przywołuje tutaj celnika, czyli kogoś, kto jest pogardzany, który z wiadomych przyczyn jest też jakoś wykluczony ze społeczeństwa, czy sam siebie wykluczył, bo współpracuje z Rzymianami. Jeszcze wiadomo, żeby współpracować z okupantem, okupant musi jakby ponieść pewne koszty tego, żeby mieć po swojej stronie kogoś tego okupowanego narodu, więc celnicy też dorabiali się na tym procederze. Ale celnik staje przed Bogiem, ma tego świadomość. Poznaje jakąś cząstkę prawdy, jest w pewnym procesie. Bo nawrócenie to nie jest nawrócenie się z czegoś, ale to jest zwrócenie się ku komuś, ku Bogu, ku sobie samemu. To jest bycie w procesie. I ten proces zaczyna się od tej prawdy, że mnie nie ma, tak jak medytacja prowadzi. Prawdziwa medytacja, prawdziwa modlitwa prowadzi mnie do tego, że mnie nie ma, że mnie nie ma przy sobie, że sam siebie nie stworzyłem i sam siebie nie odkupię. I tutaj też jest bardzo piękne sformułowanie, które jest w języku greckim, że dosłowne tłumaczenie, że celnik pojednaj mnie ze sobą. To znaczy inaczej, nawróć mnie, a nawrócę się do ciebie. To znaczy zwróć ku mnie swoje oblicze. Wołanie celnika to jest wołanie zwróć ku mnie swoje oblicze, ukaż mi swoją twarz. Bo od tego zaczyna się odkupienie, tak jak od tego zaczęło się stworzenie. Wiemy, że Bóg, kiedy stworzył nas, widział, że wszystko, co widział, widział, że jest dobre. To znaczy zwrócił się ku temu stworzeniu. Stworzył je i zwrócił się. Wajar, widział je w prawdzie.
Celnik jest na jakimś dopiero etapie zobaczenia siebie samego. Człowiek sam o własnych siłach siebie nie może zobaczyć. Jeżeli rzeczywiście jesteśmy uczciwi, to tak jak w medytacji, która akurat tutaj łączy nas, chrześcijan, także z ludźmi z Bliskiego Wschodu, z Dalekiego Wschodu, którzy uprawiają też medytację, dla których medytacja jest pewnym powietrzem, ale gdzie właśnie dochodzimy do tego etapu, że nas nie ma, także jestem prochem, jestem pustką. Natomiast chrześcijaństwo nam mówi o osobowym spotkaniu, to znaczy, że z tej pustki wyrywa nas spojrzenie. I celnik woła o to, pojednaj się ze mną, to znaczy zwróć ku mnie swoje oblicze. Faryzeusz mówi o sobie, że jest usprawiedliwiony, natomiast to celnik doświadczał usprawiedliwienia. I jakby finałem tej Ewangelii jest to, co Jezus mówi, że on, celnik, odszedł usprawiedliwiony. Bo Jezus jest narratorem tej Ewangelii. To znaczy On słyszy naszą narrację, On zna naszą narrację, jest bardzo w nią wsłuchany, jest na nią uważny. On potrafi naszymi własnymi słowami i myślami opisać nasze życie tak, jak my je widzimy. On jest naprawdę czułym narratorem. Ale jednocześnie też podpowiada nam narrację i ten komentarz w tej Ewangelii jest tą pełną narracją, to znaczy nie jest pełną narracją to, jak ja siebie widzę. Bo jak siebie widzę, to albo będę siebie poniżał i będę widział tą swoją pustkę, tak jak celnik, albo będę jak faryzeusz, który się rozmija ze sobą, nie widzi samego siebie, któremu pycha zasłania oczy. Dopiero ta narracja Jezusa, który nas usprawiedliwia, który wziął na siebie swoją winę. Celnik jest skruszony, ale skrucha musi nas prowadzić do usprawiedliwienia. Bardzo pięknie o tym usprawiedliwieniu i o tej prawdziwej skrusze pisze Benedykt XVI w Jezusie z Nazaretu, kiedy <clears throat> mówi o Judaszu. Światło, które wychodziło od Jezusa i przeniknęło do duszy Judasza, nie zgasło całkowicie. Widoczny jest u niego pierwszy krok prowadzący do nawrócenia. Zgrzeszyłem, mówi swym zleceniodawcom. Próbuje ocalić Jezusa, zwracać pieniądze. Wszystko czyste i wielkie, co otrzymał od Jezusa, nadal było zapisane w jego duszy. Nie mógł tego zapomnieć. Jego druga tragedia po dokonaniu zdrady polega na niemożności uwierzenia w przebaczenie. Jego skrucha zamienia się w rozpacz. Odtąd widzi już tylko siebie i swoje ciemności. Nie widzi już światła Jezusa, które może rozjaśnić i pokonać również ciemności. W ten sposób ukazuje nam fałszywe odmianę skruchy, skruchy, która utraciła już zdolność nadziei.
Zdolność nadziei. Kiedyś Tischner powiedział, że nadzieja jest najbardziej takim tolerancyjnym gestem. Nadzieja jest najbardziej tolerancyjnym gestem. To Bóg ma dla nas nadzieję. Właśnie, że ta narracja Jezusa, który mówi, odszedł usprawiedliwiony, to znaczy Jezus, który bierze na siebie nasze grzechy, który dla nas stał się przeklęty na krzyżu, żebyśmy byli usprawiedliwieni. I który tak naprawdę mówi w tej narracji, odszedł usprawiedliwiony, to znaczy On jest kochany, jesteś kochany. I to jest dopiero jakby ten finał procesu poznawania siebie, który oczywiście też się nigdy nie kończy i to, co wydaje się proste w swym sformułowaniu, jestem kochany, wiemy, jakim jest trudem dla nas. My o tym wiemy często intelektualnie, ale w różnych doświadczeniach, w różnych przeżyciach to sformułowanie jest przede wszystkim tym gestem tolerancyjnym Boga, gestem nadziei, że to, że słyszę, że jestem kochany, jest nadzieją. To znaczy, że to też jest cały czas w procesie i że często ciągle tego potrzebuję. Duch Święty, na którego się, myślę, otwieramy także właśnie w kongresie, w synodzie, on w bardzo różnorodny sposób działa. Także właśnie w Kościele, że wydaje się niekiedy, że to rozeznawanie jego działania jest takie rozstrzelone, jakby odczytywanie, rozeznawanie tego jego działania się wydaje takie bardzo różnorodne, ale w komunikacie jest zawsze to samo. Duch Święty mówi jedno: jesteś kochanym synem, jesteś kochaną córką. I dlatego tak ważne jest to, żeby też ze sobą wytrzymać na modlitwie. Żeby wytrzymać z całym tym hałasem i z całą tą biedą, którą możemy w sobie usłyszeć. Po to, żeby potem gdzieś w tej całej pustce usłyszeć ten głos nadziei: jesteś kochana, jesteś kochany.